Jeden z trzech piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Słuchajcie, jeżeli będzie tak samo udany jak mój pick z kartą Hero, nie będę narzekał. Zresztą, sami zobaczcie. Player pick z kartą Hero. Mam nadzieję, że poleci tu coś dobrego. Dobra, tego po prawo mamy, więc zero emocji i to był dobry traf. Cordoba. No dobra, zobaczmy, jaki to będzie kolor. Okej, są Mistrzostwa Świata. No ale to nie wiem, kto to może być przydatny dla mnie. W sensie tempo niezłe, dribbling niezły i to jest Cole, ale no mi Cole się raczej nie przyda, no chyba że po prostu na ławkę rezerwowych. Więc wszystko sprowadza się do tego ostatniego. Marchisio albo Di Natale, to by było coś, a może Ginola. Eee, co, co, co? Podania za ni... Nie. Nie, za mało tempa. Kto to jest? O Boże, Gomez. Ojeju, no to Cole. Kurczę, niby to nie jest złe trafienie, bo to jest no trzysta tysięcy, nie? Ale to nie jest po prostu to, takie mm. Zatem Future Star i ja będę zadowolony. No i jestem. Jest Future Star, <laughs> foderowy, bo foderowy. No ale co, no narzekać nie możemy na y, Diogo Costę. No, prawie jak Diego Costa. No i patrzę na ten skład, zastanawiając się, czy on by do niego pasował, ale odpowiedź jest prosta, że nie. W ogóle, ach, ten skład to powiem szczerze jest dla mnie drobny ból. W sensie zgranie wszystkich zawodników, których chcę zgrać. Z tym nowym systemem to jest jakaś totalna masakra. Zobaczcie na to. To, że tu nie ma pełnego zgrania, nie? A, albo, że tu nie ma pełnego zgrania. No, kto to wymyślił? Jeżeli zgadzacie się ze mną, że ten model nie jest najlepszy, to zostawcie łapkę w górę. A jak się nie zgadzacie, to dajcie znać w komentarzu i powiedzcie dlaczego. O, tak zaczniemy dzisiejszy odcinek. Przy okazji oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, bo to daje wam szansę trafienia naprawdę dobrej karty. Zobaczcie, ja na przykład mam Vidiego osiemdziesiąt osiem. Pyk, pięknie. I to wcale nie jest tak, że to była paczka z informami, nie? To wcale nie jest tak. Ale już tak zupełnie na poważnie, dostaję od was naprawdę dużo wiadomości, że zasubskrybowałem, zostawiłem łapkę i trafiłem kogoś dobrego. Piszecie to też w komentarzach, więc serio, jakby nic nie tracicie, nic nie ryzykujecie, możecie tylko zyskać. Ja liczę, że w ogóle po tych paczkach zyskam jakiegoś ciekawego zawodnika do naszego składu. E, tutaj zyskamy ciekawy foder i to jest Joshua Kimmich. Naprawdę spoko. E, nie mam zamiaru narzekać na osiemdziesiątkę dziewiątkę, tym bardziej, że jest wymienna i tak go pewnie wykorzystam do jakiegoś S B C, ale przynajmniej e, no, nie musi on wylądować jako, e, jako quicksell i potem nie muszę go ratować. A zobaczymy, co będzie miała dla nas jeszcze paczka za sto tysięcy. W niej mamy kartę Future Stars, ona będzie wymienna i to jest jeden z najgorszych. Ale jest. Nie narzekajmy. Może przykrył jeszcze tutaj kogoś ciekawego. Okej, jakby spoko. To jest naprawdę przyjemna paczka. I mam nadzieję, że to samo będę mógł powiedzieć po tych pakach osiemdziesiąt dwa em, które mam przygotowane. Jest ich około dwudziestu e, i nie będę ukrywał, że no liczę oczywiście na odbudowanie foderu, ale przede wszystkim no na jednego Future Starsa. Fajnie by było zobaczyć przynajmniej jedną taką kartę. Ja osobiście największą ochotę mam na trafienie Kalulu, e, bo on by mi się do składu przydał. Jednak oczywiście wiem, że łatwo o coś takiego nie będzie. I że osiem cztery to i tak jest niezły traf. Bo wiecie, zawsze to mógłby być Voland, więc no przynajmniej tego miałem wymiennego, taki plus. Simon, Di Maria, Martinez, Merino, Tach. Ej nie, no serio, to naprawdę nie są dobre paki, nie? Masakra. Niby osiem dwa plus, ale o Boże, no, no, no nie jest dobrze, widzowie, no, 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 no nie jest dobrze. Tu mamy na przykład, proszę, no Romero, świetnie. Żadnego walkoutu do tej pory. O Future Starsach nawet nie wspominam. Chociaż nie, dobra, trafiamy najlepszego bramkarza świata, więc jest okej. Okej, mamy Future Stara i Holandia, środkowy obrońca. Spoko, w sensie nie jest to karta genialna. Niestety raczej nie jest to piłkarz, którego e, będę używał, bo po prostu no nie mam jak. Ale chciałem jednego Future Stara, to mam jednego Future Stara. No już tutaj narzekać nie mogę. A tu Asensio, na pewno go mam. Nie mam. Boże, chyba jestem jedynym klubem na świecie, bez Asensio. Okej, trafiamy jeszcze Informa, którego mam, niewymiennego. Super. No i zostały nam jeszcze dwie tych nieprawdopodobnie nieprawdopodobnych paczek. Pierwszy jest Henderson, a w drugiej Pau Torres. No wybaczcie mój brak entuzjazmu, no ale ciężko się czymś takim jarać. No i nie będę was oszukiwał, te paczki były tak dużym rozczarowaniem, że tę część odcinka nagrywam dopiero kolejnego dnia, ale to pozwoli nam otworzyć jeszcze jednego pika osiemdziesiąt pięć plus i dziś także otworzymy jeszcze paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt cztery. Jednak jak wspominałem, naprawdę boli mnie to, że nie trafiliśmy nikogo naprawdę dobrego. Z tego powodu chciałbym zapewnić sobie jednak kogoś dobrego, zanim otworzymy te paczki i znowu się rozczarujemy, a w tej drużynie uważam, że fajnie by pojawił się nowy akcent. I długo zastanawiałem się nad tym, kogo chciałbym wprowadzić do mojego składu i stwierdziłem, że skoro mamy teraz event Future Stars, to w sumie można wybrać zawodnika, który jest taką trochę ikoną Future Stars, bo bardzo możliwe, że Ronaldo Fenomeno był jednym z najlepszych młodych piłkarzy, jakich widział świat. Jeśli wiecie, do czego zmierzam. Bo taka karta równie dobrze mogłaby wyglądać jak karta ikon Future Stars. Swoją drogą, nie rozumiem, czemu czegoś takiego nie mamy. Jak już były ikony Toty, no nic. Muszę, kurczę, dozbierać dziesięć tysięcy. Na szczęście nie jest to jednak jakimś wielkim problemem, wystarczy squicksellować tych panów. No i mam nadzieję, że możemy kupić Ronaldo. Patrzę tylko, no nie, nie pojawia się żaden nowy. Zatem ten za Yy, milion siedemset dwadzieścia pięć tysięcy. To nasz nowy napastnik. Kurczę, nawet w wersji baby, Fenomeno, to jest jednak Fenomeno. Dajemy go zatem do drużyny, no i nie będę ukrywał, mam nadzieję, z nadzieją na to, że to nie jest jedyny dodatek w tym zespole, że to nie jest jedyny nowy zawodnik, bo liczę na to, że zaraz no pojawi nam się tutaj jeszcze jakiś ciekawy Future Stars, ktoś, kogo naprawdę no, no nie pożałujemy, że tutaj dodaliśmy. Zatem dziesięć żetonów wymieniamy na tę paczkę. No na Future Starsa oczywiście liczę i także na to, że będziemy mieli tutaj jak najmniej duplikatów. Zatem gro, proszę, nie zawiedź mnie. Chcę tu zobaczyć Future Starsa. Jest Future Stars Ukraina może? Nie, jest Holandia i to jest duplikat tego środkowego obrońcy, którego już mamy. Niedobrze, bo to oznacza, no, no, że w tej paczce nie będzie już lepszej karty Future Stars, no nie? Trochę boli. Ale przynajmniej tu mamy paru nieźle ocenionych zawodników. No i nie chciałem wielu duplikatów, no to nie mam wielu duplikatów. No i tych dwóch ponadprogramowych panów skończyło w piłkarzu osiemdziesiąt pięć plus do wyboru. I my tego piłkarza sobie wybierzemy. Jednak słuchajcie, no nie po to kupiłem Ronaldo, żeby nim nie zagrać. Zatem czas na debiut Brazylijczyka. Zatem Ronaldo i Mbappé w jednym zespole. Zobaczymy, jak to zadziała, jak to, jak to zabangla. Ładnie, Alowarian, Mbappé, Kylian nie zmieścił tego. Teraz jest Ronaldo. Ronaldo jeszcze raz. Ronaldo fenomeno z fałsza. Piękny gol. Ładnie, Ronaldo będzie miał szansę na drugą bramkę. Poszukajmy prawej nogi długiego rogu. No, niewiele zabrakło. Mbappé, a spróbujmy w ten sposób. Kylian Mbappé! Ej, myślałem, że to wpadnie. Mbappé, kolejna szansa, ale ja widzę lepszego kandydata do longshota, tylko miało, miał być fałsz lewa noga. Czemu to, czemu to było z prawej? Mbappé do Variana. Spokojnie. Chciałbym dać szansę na uderzenie Roberto Carlos! Prawie, prawie, prawie to miałem! Mbappé ładnie ominął wszystkich. Kylian, schodzimy do środka. Mbappé, Mbappé! No, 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 no chciałem ładnie, tak chciałem fajnie, no. Dobra, możemy zrobić zmianę, to zrobimy. Bale wchodzi, Ballack wchodzi, to jest zawsze taka dwójka, którą wpuszczam. Normalnie Ronaldo też bym pewnie zmienił, ale że to jest jego odcinek, e, no to damy mu się tutaj jeszcze chwilę wykazać. A, i wiecie co? Diatta za Figo. E, jednak to tempo przy wpuszczeniu Diatty robi robotę. Ronaldo, super, robi sobie miejsce teraz. Ronaldo, nie wypuściłem tej piłki za daleko. Ronaldo! Nie, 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 no gro, proszę, no nie. No tak być nie może, Ronaldo, kolejna szansa. Ronaldo, fenomeno, jest gol. Jak tam to nie wpadło? Oj, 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 ale chyba nie zachowamy czystego konta w meczu, chociaż może. Łapie piłkę Thibaut Courtois i wygrywamy. Ronaldo, dwa gole, dobry mecz. No i mam nadzieję, że ten pik będzie przynajmniej w połowie tak dobry jak występ Fenomeno. Trafmy Future Stara. Proszę!
Dobra, Future Star to to nie jest, ale był Ronaldo, brazylijski walkout, może być.